Siema, z tej strony Premiero i dzisiaj taki odcinek informacyjny. Dlaczego nie było filmów, co się teraz będzie działo na kanale i jeszcze bardzo ważne informacje na temat robienia zamówień, to znaczy robienia grafik na zamówienie. To taka będzie dość ważna sprawa. No ale dobra, zacznę od tego, czemu nie było filmów. Filmów nie było dlatego, bo mam internet z dość małym limitem danych i po prostu coś tam, kupiłem sobie tam grę, gra miała aktualizację, no i pobrałem aktualizację, internet się skończył, że tak powiem. No, po prostu cały limit danych poszedł na to pobranie tej gry, a gra była oryginalna oczywiście, tylko aktualizacja. No więc internet się zużył i w ogóle nie mogłem nic zrobić i... Znaczy nie to, że nic zrobić, ale po prostu miałem taki wolny internet, że mi tylko czat na Skype'ie działał. Nic się nie otwierało poza tym, nawet Google. Dobra. Następna informacja. Co się będzie teraz działo na moim kanale? Na moim kanale teraz będzie seria z Saints Row'a trójki, więc myślę, że fajnie. Nie będę jej prowadził sam, tylko uważam, że ciekawe będzie zrobić ją z kimś, a już mam nawet taką osobę, już z nią na Skype'ie tam pisałem, czy chce ze mną nagrać, no i powiedziała, że tak. Jest to użytkownik Kądziowski, do którego macie link oczywiście w opisie. Tak, on też tam wspomniał w jednym filmie, że ze mną tam nagra serię. No więc dobra. A i ta ostatnia informacja, ostatnia w zasadzie najważniejsza, na temat robienia grafik na zamówienie. Bo słuchajcie, jest taka sprawa, że w ostatnim tygodniu miałem dokładnie 15 zamówień. W zeszłym tygodniu miałem 15 zamówień. I tych zamówień jest coraz więcej i ja no, trochę nie wyrabiam robić je na czas. Potem niektórzy coś tam, no wiem, że czekacie i chcecie mieć to jak najszybciej, ale ja mam naprawdę dużo zamówień i no nie jestem w stanie tego zrobić tak szybko. I dlatego teraz trochę inaczej będą zamówienia. W każdym speed arcie będzie losowanie. Losowanie będzie polegało na tym, że po prostu piszecie komentarz. Ja tam na takiej stronie tam losuję te komentarze i ten, kto się wylosuje, ten będzie miał layouta, logo czy tam intro, co tam będzie chciał. Myślę, że to będzie dość ciekawe. Każdy w swoim czasie będzie miał tło.
No. Ale to naprawdę fajnie jest robić te layouty i tak dalej, ale to wiecie, trochę dużo pracy tak robić te layouty, tak, no nie wiem. No ja nad każdą swoją pracą jakby tak trochę to przemyślam, zanim zrobię. I po prostu to muszę każdą pracę przemyśleć, żeby nie zrobić 15 tych samych layoutów po prostu. I muszę po prostu myśleć nad każdą pracą i to mi zajmuje szczególnie długo. Więc tym osobom, które na razie zamówiły, póki są jeszcze te zamówienia, to znaczy już ich nie ma, już ten film, tam informacje w tytule, że to już nieaktualne i że dam w odpowiedź wideo ten film. No. Także tym osobom, które teraz jeszcze zamówiły, to im oczywiście zrobię, ale już następne to będą losowania w speedartach. Zresztą już speedart jeden mam nagrany, tylko trzeba tam podłożyć muzykę i chcę go tak fajnie obrobić. No, więc to tyle z informacji. Cześć.